Witam serdecznie, moi drodzy widzowie. Tym razem postanowiłem przygotować Wam materiał ze Święta Wojska Polskiego, dokładnie z parady, która odbyła się w tym dniu, czyli 15 sierpnia 2015 roku.
Kolejny pododdział to pododdział wystawiony przez Wyższą Szkołę Oficerską Wojsk Lądowych. Dowódcą pododdziału jest kapitan Wojciech Sajdak.
Materiał ten przygotowywuję dzięki uprzejmości innego youtubera. Więcej informacji o nim znajdzie się na końcu tego nagrania. Natomiast zapraszam Was do obejrzenia tutaj parady i posłuchania mojego komentarza do niej.
I przed Państwem pododdział reprezentujący Wyższą Szkołę Oficerską Sił Powietrznych. Dowódcą pododdziału jest porucznik Robert Wójcicki.
Pierwsze pojazdy, jakie tu widzimy, są to pojazdy cywilne o rodowodzie cywilnym, używane przez żandarmerię wojskową, chociaż no, to nie różnią się one niczym specjalnym od typowych pojazdów policyjnych i nie zamierzam ich dokładnie <laughs> omawiać, no bo co można powiedzieć o zwykłej policyjnej Skodzie.
Za pododdziałami polskimi maszerują nasi goście. Jako pierwszy pododdział reprezentujący Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. Dowódcą pododdziału jest kapitan Kaleb Blancik. Pododdział w skład okręgowców 4.
Trochę dalej za tymi pojazdami cywilnymi widzimy już pierwsze pojazdy typowo wojskowe.
Plutonu Kompanii D 173. Brygady Powietrzno-Desantowej. Pododdział reprezentujący Kanadę to żołnierze z 5.
Dalej są to pojazdy żandarmerii wojskowej.
Kanadyjskiej Brygady Zmechanizowanej.
Widzimy tutaj dokładnie 4 pojazdy Land Rover Defender w dwóch wersjach nadwozia.
Realizują wspólne zadania szkolne z 25. Brygadą Kawalerii Powietrznej, a dowódcą pododdziału jest kapitan Martin Lanowski.
Są to pojazdy właśnie używane przez oddziały specjalne żandarmerii wojskowej, zakupione w momencie tworzenia tych oddziałów.
Komponent pieszy dzisiejszej defilady zamyka kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego w umundurowaniu czterech rodzajów sił zbrojnych. Dowódcą pododdziału jest kapitan Krzysztof Gawlewski.
Następnie za nimi widzimy dwa pojazdy AMZ Łoś. Są to nośniki wozów dowodzenia żandarmerii wojskowej. Pojazdy te zbudowane w Kutnie oparte są na platformie Iveco Scam. Dalej widzimy 6 pojazdów typu quad. Są to takie lekkie czterokołowce. Pojazdy tego typu używane są przede wszystkim przez pododdziały rozpoznawcze, kiedy ważnym zadaniem jest nie zostać wykrytym, natomiast to, co jest ważniejsze, to rozpoznać przeciwnika i informacje o tym rozpoznanym przeciwniku przekazać dalej, tak żeby już właściwe pododdziały bojowe miały przewagę dzięki tym informacjom.
Jako ostatnia schodzi orkiestra reprezentacyjna Wojska Polskiego pod dowództwem majora Mirosława Rytela.
Dalej widzimy wojska specjalne. Bardzo ciekawy pojazd jest to Humvee w wersji M1165A1. Jest to wersja tego wozu przygotowana dla wojsk specjalnych, zmodyfikowana.
A za pododdziałami pieszymi sprzęt wojskowy. Pokład rozpoczynają pojazdy Żandarmerii Wojskowej.
Ta konkretna wersja charakteryzuje się tym, że obok tej przestrzeni dla czterech żołnierzy i piątego w obrotnicy dysponuje również taką przestrzenią półciężarówki z tyłu, gdzie mogą jechać kolejni żołnierze.
Przed Państwem motocykl interwencyjny Żandarmerii Wojskowej Kawasaki Z800. Zabezpieczania potrzeb transportowych żandarmerii jest wykorzystywana w służbie patrologi i do pilotowania kolumn.
Dalej widzimy samochody Mercedes G, dokładnie G270C. Są to lżejsze samochody używane również przez wojska specjalne.
Za nimi samochód interwencyjny Skoda Octavia 3.
Następny pojazd jest to znów pojazd podobnej kategorii, tym razem oparty na komercyjnym podwoziu Toyoty Hilux, chociaż i tu widzimy, że pojazdy te zostały w pewnym zakresie przygotowane do zadań bojowych.
Dalej samochód interwencyjny Volkswagen Crafter. A za Crafterami samochód interwencyjny Land Rover Defender.
Widzimy montaże do uzbrojenia.
Następne pojazdy tu naprawdę są bardzo ciekawą konstrukcją. Widzimy aż 6 pojazdów M-ATV wyprodukowanych przez amerykańską firmę Oshkosh. Pojazdy te zostały przekazane w ramach pomocy wojskowej polskim wojskom specjalnym. Jest to najcięższy pojazd w arsenale wojsk specjalnych, obok uzbrojenia typowego dla pojazdów tej kategorii, czyli obrotnicy z karabinem do pół cala maszynowym. Pojazdy te dysponują, czym się wyróżniają, bardzo dobrą ochroną zarówno przeciwko minom, jak i przeciwko ostrzałowi. No oczywiście jest to mniejsza ochrona niż w ciężkich pojazdach, natomiast jeżeli przyrównamy je do innych pojazdów wojsk specjalnych, jest to najcięższy pojazd używany przez te wojska. Dalej widzimy kolejne pojazdy Humvee, tym razem używane przez wojska powietrzno-desantowe. Konkretnie jest to wóz M1025 w wersji nośnika uzbrojenia. Pojazdy te już w Polsce zostały wyposażone w obrotnice z karabinami maszynowymi typowymi u nas w Polsce. Choć pamiętać trzeba, że pojazdy te nie są opancerzone. Tak więc tutaj ochrona, jaka jest zapewniana czy załodze, czy strzelcowi w obrotnicy, jest symboliczna. No, co prawda obrotnica jest opancerzona, ale już na przykład dolna część ciała strzelca nie jest chroniona, ponieważ sam pojazd nie jest opancerzony. Następne wozy, które widzimy, są to używane przez pododdziały rozpoznania samochody Honker Scorpion 3. Pojazdy te pierwotnie były używane w Iraku. Pojazdy te są te częściowo opancerzone. Opancerzone są drzwi, opancerzona jest linia poniżej szyby, no i jest mała tarcza na obrotnicy. No są to pojazdy trochę lżejsze od Humvee, no ale w pewnym okresie sprawdziły się, wypełniły swoje zadania. Następne pojazdy, jakie widzimy, są to kolejne dwa Humvee, tym razem w wersji ciężarówki M1038 i wozy te przewożą bezzałogowce typu Orbiter. Jest to taka pierwsze bezzałogowce w większej ilości wprowadzone na uzbrojenie, na wyposażenie Wojska Polskiego, używane zarówno przez wojska specjalne, jak i wojska lądowe. No dalej widzimy, już rozpoczęło nam się przejazd kolumny kołowych transporterów opancerzonych Rosomak. Dokładnie widzimy tutaj aż 14 pojazdów. Wozy tego typu są już to cięższe pojazdy, one posiadają masę powyżej 20-21 ton i w wersji doopancerzonej nawet więcej. Uzbrojone są w dwuosobową załogową wieżę z armatą 30 mm jako głównym uzbrojeniem. No i oprócz tego przewozić mogą w zależności od wersji do 6 lub 8 żołnierzy desantu. Jest to podstawowe wyposażenie pododdziałów zmotoryzowanych w naszym wojsku i jeden z nowocześniejszych wozów bojowych, jaki jest na wyposażeniu polskiego wojska. Pojazdy te były wykorzystywane również przez PKW Afganistan, a także PKW Czad.
Wysokiej mobilności Conker 2000 w wersji lekko opancerzonej, nazywanej Skorpion 3 z 9 Pułku Rozpoznania w Lidzbarku Warmińskim. Pojazd przeznaczony jest do transportowania 5 ludzi. Może być eksploatowany w różnych warunkach terenowych i klimatycznych. Budowa pojazdu jest oparta na konstrukcji ramowej, która została doposażona w lekki pancerz chroniący załogę przed ostrzałem z broni strzeleckiej o kalibrze do 7,62.
Tu za pojazdami bojowymi widzimy kolejne pojazdy tego typu. Dwa pojazdy w wersji WEM, czyli wozu ewakuacji medycznej, również używane były w Afganistanie. Następnie widzimy podobne pojazdy amerykańskie. Jest to przejazd trzech pojazdów Stryker. Jest to jeden pojazd M1127 w wersji rozpoznawczej i dwa pojazdy M1126 w wersji transportera piechoty.
MK-44.
Dalej widzimy wyposażenie wojsk artyleryjskich i rakietowych. Pierwsze pojazdy, które tu widzimy, są to radary rozpoznania artyleryjskiego Liwiec osadzone na podwoziach ciężarówek Jelcz. Są to radary, które służą do wykrywania i naprowadzania ognia artylerii. Dalej widzimy armatohaubice Dana wzór 77. Są to haubice osadzone na podwoziu ciężarówek Tatra. Jest to już starszy typ uzbrojenia, ale wciąż skuteczny. Między innymi tego typu haubice były również na wyposażeniu polskiego kontyngentu wojskowego w Afganistanie. Tu widzimy aż 6 haubic tego typu i potężne działo, potężna haubica kalibru 152 mm jest głównym uzbrojeniem tego pojazdu. Za armatohaubicami Dana widzimy kolejne systemy artyleryjskie, tym razem są to wyrzutnie rakietowe Langusta. Znów widzimy 6 pojazdów tego typu.
A za rosomakami zbudowany na F2G transportery ewakuacji medycznej 17 Brygady Specjalnej Są to elektryczne pojazdy przeznaczone do pola walki, do rozwiniętych funkcji opatrunkowych.
Każdy z tych pojazdów posiada 40-prowadnicowe wyrzutnie 122 mm pocisków rakietowych. Jest to wersja znanego szerzej systemu Grad, który między innymi jest używany podczas obecnego konfliktu na Ukrainie. Jest to wersja zmodernizowana na nowym podwoziu Jelcza i wyposażona w nowoczesny cyfrowy system kierowania ogniem.
Jest pierwszego plutonu drugiego Pułku Kawalerii Rozpoznawczej stacjonującego w Niemczech. Żołnierze amerykańscy od początku lipca brali udział
Dalej widzimy dwa wozy dowodzenia osadzone na podwoziu ciężarówek Jelcz.
A po transporterach opancerzonych zaprezentują się artyleryjskie środki walki na podwoziu kołowym.
Znów są to wozy dosyć podobne do poprzednich. W tym wypadku są to wozy dowodzenia morskiej jednostki rakietowej wyposażonej w pociski przeciwokrętowe.
Przed Państwem załoga rozpoznania artyleryjskiej Liwiec z 11 Pułku Kawalerii Przeznaczony jest do wykrywania strzelających pododdziałów artylerii przeciwnika.
No i następne dwa pojazdy to są pochodzące właśnie z tej morskiej jednostki rakietowej wyrzutnie przeciwokrętowych pocisków NSM. Te nadbrzeżne wyrzutnie mogą pokryć dużą część Bałtyku ogniem Nie potrzeba nam okrętów, aby zapewnić sobie tego typu bezpieczeństwo.
A za nimi 152 mm samobieżna
Kolejne pojazdy są to zmodyfikowane ciężarówki Star 266M służące do przewozu obsług przeciwlotniczych pocisków rakietowych Grom. Następnie widzimy dwie bardzo podobne ciężarówki, znowu 266M z armatami ZUR 23-2 KG. Te armaty i ciężarówki razem tworzą zestaw Hibneryt P. Następnie widzimy aż 6 przeciwlotniczych zestawów rakietowych OSA-P. Są to zmodernizowane zestawy przeciwlotnicze. Są to już zestawy o trochę większym zasięgu niż te lekkie pociski Grom czy artyleryjski system kalibru 23 mm. Jest to system jeszcze radziecki, natomiast głęboko zmodernizowany, wyposażony w pasywny kanał optyczny czy możliwość wymiany informacji z innymi systemami Wojska Polskiego. Dalej widzimy dwa wozy dowodzenia na podwoziu ciężarówki Star 944. Jest to lżejsza ciężarówka dwuosiowa.
Rakietowe i przeciwlotnicze środki walki na podwoziu kołowym.
Następnie widzimy jeden z nowszych nabytków, wozy patroli rozminowania Topol S. One są osadzone na podwoziu Iveco Scam, podobnie jak wcześniej tu pokazywane wozy dowodzenia żandarmerii wojskowej.
Oraz dwie wyrzutnie pocisków rakietowych.
Następne pojazdy, jakie tu widzimy, są to dwie ciężarówki Jelcz 662 wraz ze zdalnie sterowanymi pojazdami saperskimi Bożena. Pojazdy te znajdują się na przyczepach. Ciężarówki używane są przede wszystkim przez oddziały logistyczne, natomiast system Bożena używany jest przez saperów do bezpiecznego rozminowywania. Następnie widzimy taki dosyć typowy przykład wyposażenia. Są to dwa wozy ewakuacji medycznej, czy po prostu sanitarki na podwoziu Iveco 4010 WM. Bardzo chyba najliczniejszy pojazd sanitarny na wyposażeniu Wojska Polskiego. No, w tym momencie zaczynają się nam cięższe pojazdy, zdecydowanie cięższa kategoria. No, pierwszy wóz, który tu widzimy, są to najnowsze znowu nabytki używane, pozyskane od Niemiec czołgi Leopard 2 A5. Wozy te wyprodukowane były między 95 a 2002 rokiem. Tak więc cały czas są to wozy dosyć nowe. W tej chwili są to wozy najlepsze tego typu, to znaczy najlepsze czołgi na wyposażeniu Wojska Polskiego w ogóle. Czołgi te są na wyposażeniu dwóch batalionów czołgów z 34. Brygady Kawalerii Pancernej z Żagania. Przy masie sięgającej 60 ton, no, z potężnym uzbrojeniem, czyli 120 mm armatą, no, wozy te naprawdę stanowią potężną siłę i nie mogą być lekceważone na polu walki.
Iveco Topola
Tutaj mamy, podobnie jak wcześniej z Rosomakami, przejazd aż 14 wozów, czyli pełnej kompanii. Każda kompania składa się z 3 plutonów po 4 wozy oraz 2 wozów w dyspozycji dowódcy.
Iveco 40T. Stawiony przez 25. Brygadę Kawalerii Powietrznej w Tomaszowie Mazowieckim. Konstrukcja podwozia umożliwia przejazd charakterystyczny dla obszarów Polski i Europy.
Za czołgami Leopard 2A5 widzimy wozy starsze Leopard 2A4 znajdujące się na wyposażeniu Wojska Polskiego od 2002 roku. Również są to wozy pozyskane z Niemiec. W tym wypadku te wozy trafiły do 10. Brygady Kawalerii Pancernej w Świętoszowie i tam znajdują się na wyposażeniu dwóch batalionów czołgów. Jest to starsza wersja, nieco lżejsza, bo z masą na poziomie 55 ton, a więc no, przy tym samym napędzie można nawet się sprzeczać, że powinna być bardziej mobilna. Co odróżnia tą wersję, to trochę słabsze wyposażenie elektroniczne, przede wszystkim tylko jeden kanał celowania z termowizją, no a także słabsze opancerzenie wozu tej wersji.
System kierowania oraz stabilizacja armaty.
Podobnie jak w przypadku wozów w wersji A5, załoga takiego czołgu to jest aż 4 żołnierzy. Jest to kierowca, dowódca, działonowy, a także ładowniczy, ponieważ no, czołgi tego typu nie posiadają zautomatyzowanego układu ładowania, no ale za to są bezpieczniejsze, ponieważ amunicja w nich oddzielona jest od przedziału załogowego. Za czołgami Leopard 2 widzimy dwa wozy zabezpieczenia technicznego. Są to wozy Bergepanzer 2. Wozy te oparte są na podwoziu czołgu Leopard 1, no i używane są do zabezpieczenia pododdziałów, w których używane są czołgi Leopard 2. Dalej widzimy kolejną pełną kompanię czołgów, tym razem czołgów PT-91 twardy.
Czołgi tego typu jest to tak naprawdę modernizacja czołgów T-72, czołgów radzieckich. Czołgi te są znacznie lżejsze od czołgów Leopard 2, ponieważ ich masa może sięgać do 45 ton i jest to od 10 do 15 ton mniej niż dużo większe Leopardy 2. Czołgi te również dysponują mniejszą załogą, ponieważ dzięki zautomatyzowanemu układowi ładowania czołgi te posiadają tylko trzyosobową załogę. Natomiast niestety ta mniejsza masa przekłada się również na słabsze opancerzenie tego czołgu, mniej doskonały, bardziej zawodny napęd, który również zapewnia temu czołgowi gorsze parametry, jeżeli chodzi o mobilność w porównaniu do czołgów Leopard 2. Pamiętać trzeba, że czołgi podobne do tych cały czas używane są na wschodzie, na wschód od Polski przez naszych wschodnich sąsiadów, takich jak Białoruś, Ukraina czy Rosja.
A za czołgami Leopard wozy zabezpieczenia technicznego.
Za czołgami PT-91 widoczne są tym razem wozy zabezpieczenia technicznego WZT-3. Wozy tego typu oparte są właśnie na podwoziu czołgu PT-91, także ten sam silnik, ten sam układ jezdny. No i wozy tego typu używane są do zabezpieczenia pododdziałów wyposażonych w czołgi twarde, a także często wyposażonych w czołgi T-72, których na paradzie nie widzimy. No, następne wozy, jakie tu widać, są to bojowe wozy piechoty BWP-1. Gdyby chcieć pokazać jeden najpopularniejszy, najliczniejszy wóz na wyposażeniu polskiego wojska, będzie to właśnie BWP-1. Wozy tego typu są najczęściej spotykane na wyposażeniu pododdziałów zmechanizowanych naszego wojska. Są to wozy o masie około 14 ton, lekko opancerzone według dzisiejszych standardów i niestety z niezbyt skutecznym uzbrojeniem, pozbawionym stabilizacji czy czy możliwości operowania w nocy. Następne tutaj pojazdy, jakie widzimy, są to transportery rozpoznania inżynieryjnego. Te wozy tutaj holują przyczepki UZR-3. Te przyczepki wyposażone są w ładunki wydłużone i służą do wykonywania przepraw w zaporach minowych. Następny pojazd, jaki widzimy i tak naprawdę ostatni w tej paradzie, jest to wóz służący do działań odwrotnych, czyli inżynieryjny system minowania Kroton, oparty na tym samym podwoziu, czyli na podwoziu Opal zmodyfikowanym MTLB i jak widzimy jest wyposażony on w platformę, na której są 4 wyrzutnie min narzutowych. No, dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam przypadł do gustu. Wideo, które wykorzystałem w tym materiale, pochodzi z kanału AirShow.TV. Serdecznie zapraszam Was do obejrzenia tego kanału. Tam autor często wrzuca materiały właśnie z różnego typu imprez. Między innymi możecie znaleźć również nowsze nagrania z Airshow tegorocznego w Radomiu. Także serdecznie Was zapraszam. No i dziękuję tutaj autorowi tego kanału za to, że pozwolił mi wykorzystać to nagranie wideo. No, jak zwykle zapraszam Was do subskrybowania też mojego kanału i do oglądania innych moich filmów. No i jeżeli chcecie jakiegoś kontaktu, to zapraszam na Facebooka. No i jak zwykle do następnego materiału. No i trzymajcie się. Na razie.